Na posterunku. Posprzątane. dziesięć godzin on duty, spadamy. Zdjąć to, tą kotwicę i do domu. Do domu. Zaczęło lekko kropić w nocy. Bardzo dobrze się chciało i tym bardziej nie chciało mi się wstać. To będzie ostatni dzień rażenia przez czek. Sprawdziłem. Wszystkie światła sprawnie działają, więc tylko jedno na naczepie czasami właśnie tak coś przerywa. Dobra, dwieście siedemdziesiąt kilometrów do celu. Jeszcze zatankuję paliwko na, do pełna, żeby już mieć na przyszłą podróż. Lubię ten truck stop z dwóch powodów. Zawsze jest miejsce, jest wjazd i wyjazd <laughs> prosto z autostrady. Te stare, płatne autostrady, jak robili punkt poboru opłat w jednym miejscu, mają ten specyficzny układ, nie? Że wjazd i wyjazd jest w tym samym stronie. Teraz to już jest mało istotne, bo te bramki są automatyczne, to wtedy mogli... Teraz mogą postawić te bramki gdzie chcą, no ale tak zostało. Jeszcze czterdzieści pięć minut do, do, do celu. siedemdziesiąt pięć kilometrów. Zaczyna się rozjaśniać. Pada, zaczął padać też deszcz, jak, jak tylko ruszyłem teoretycznie. I ten deszcz będzie mi towarzyszył prawie że do końca, ale wyjadę z niego jak wjadę do Kanady. To jest system meteorologiczny, który napiera wzdłuż wybrzeża e, kontynentu. I taka jest prognoza, że gdzieś tam przy granicy jeszcze będzie łapał w Kanadzie, a później, a, a, a im wyżej, tym tylko będą chmurki.
No ja jeszcze zjadę zatankować, tak mówiłem, do pełna, do pełna. To już będę miał na następną podróż. I mam nadzieję, że to szybko się zdejmie, bo nie chciałbym uwalić dużo czasu. No i mam też nadzieję, że na pusto do Montrealu, bo... No bo nie chce mi się już. <laughs> Pilot bliżej Albany, ale to jest bez różnicy, bo to jest tylko trzydzieści kilometrów różnicy tutaj jest. Więc zjeżdżam na niego, tankuję do pełna już i spadam. Trzeba dookoła przejechać, okej. No, szybciutko, wszyscy jeszcze śpią. Tydzień się dla niektórych jeszcze nie zaczął, więc tyk, zatankuję i czmych. Jadę zdjąć się. Jak już dojadę, będzie jasno. Z tym deszczem tak po ciemku szukać firmy to nie jest zbyt fajne, ale dojazd jest bardzo łatwy. Korzystając z faktu, zerwę plombę, bo to i tak nie jest plomba firmowa, tylko moja plomba na granicę. Ten, co wysyłał towar, nie, nie ten. Nie zaplombował. I to jest ten mój trik, który nagrałem na szorcie. Dużo więcej skuteczne niż nożyce. Są nożyce, ale one są drogie. Patrzyłem. osiemdziesiąt dolarów, a tak to po prostu to się ukręca. O, w ten sposób. I już. Bardzo łatwy sposób. Okej. dziewięćdziesiąt galonów jest do pełna i spadam. Jeszcze tylko niech mi wskoczy ten rachuneczek. No, już skończyłem tankować. Więc o co chodzi? Fultonville, New York. Odłożyłem, odłożyłem. O, jest. I wynocha.
Uwielbiam mobilne tankowanie. Nie trzeba wchodzić do sklepu, jak się człowiek śpieszy. Nie trzeba nic. Później tylko montuję za pomocą jakiejś tam aplikacji wszystkie rachunki w jednego P D F a i wysyłam w firmie na maila i wszyscy są zadowoleni. W Kanadzie jest dzisiaj święto. W Stanach w sumie też, tylko że w Stanach dzisiaj jest Columbus Day, w, w Kanadzie jest Thanksgiving. I Columbus Day nie wszyscy mają wolne, dużo firm pracuje, tylko żeby nie było tak, że będzie zamknięte, no. To już się wkurzę, nie? Mm. Nie no, sądzę, że ten, e, ta spedycja, która dała ten ładunek, oni wiedzą, co robią. Google mówi, że od siódmej rano otwierają, a na zleceniu mam, że od ósmej. Zobaczymy. No ja będę tam dosłownie pół godzinki. To jest, jestem na części autostrady, którą używam, jak jadę na Florydę lub z niej wracam z Binghamton. No to już jesteśmy bardzo blisko. Za piętnaście kilometrów będzie odbicie na osiemdziesiąt siedem w stronę Montrealu i pierwszy zjazd na osiemdziesiątce siódemce. To jest mój zjazd. W mieście chyba jeszcze nikogo nie ma. O ósmej zaczynają. Akurat. Zresztą mi napisał w piątek, że mam zacząć wracać i zadzwonić, powiedzieć, że wracam. Może coś w Montrealu mi na południu gdzieś każą zostawić naczepę albo coś, jakąś przypinkę, nie? Tutaj mamy wyjazd z lewego pasa. Oj, właśnie firma jest gdzieś tutaj, ja tak delikatnie zawrócę się, nie? Nie szkodzi. Stąd do bazy będą z dwie, dwie, dwie godzin, dwie i pół godzinki max. Jeszcze muszę się zatrzymać na granicy kanadyjskiej, wejść do środka, żeby e, zrobić aktualizację danych paszportu. U Amerykańców można to zrobić online, a po stronie kanadyjskiej nie. Odnośnie karty FAST. Także będę musiał poprosić pana na bramce, chyba że na bramce mi to zrobi, ale nie, nie sądzę, że na bramce celnik ma na to czas. No ale to pięć minut i załatwione. I tu jest bardzo zdradliwy ślimaczek. A te moje big bagi są wysokie.
Nie ten, tylko drugi. No i mój pierwszy zjazd. I wypad. Musiałem źle pojechać. Kurde! Tam był ślimak, a ja że zjechał wcześniej. Dobra, tu jest centrum handlowe, sobie za, zawrócę na Targecie.
Permettra encore de circulation sur le boulevard Saint-Laurent pour gagner la
<laughs>
L'autobus scolaire de la S T M pourrait
Albo po prostu, no nie, nie, nie będę robił siary.
Les travaux
Zrobić U-turna tutaj po prostu.
piétonne, notamment la rue Sainte-Catherine-Est.
I chyba tak zrobię. Pomyliłem się i tyle. A nie chcę kombinować. <laughs> Za to mógłby być mandat, ale sądzę, że jakby ktoś normalny był, to to by dał mi pouczenie i machnął ręką, no. To jest mój ślimak, którym powinienem zjechać. Chwila nieuwagi na nawigacji i dupa. Dobra. To jest ta New Corner Road. Tak, to jest ta. Ja muszę skręcić tu zaraz. W tą. Tak jest. Tu jest zakaz, ale to tutaj... Czyli nie mogę się kierować tym, tylko wcześniej, nie?
Dans des secteurs industriels. Donc, en fait, c'est ça, c'est ça le
Albany Street po prawej. Jest limit tonażowy, ale za dwa tysiące stóp. Więc mnie to nie dotyczy, bo ja zaraz skręcę. Już wyczuli mnie broker, że dojeżdżam i już mi S M S wysyła, chatbot. By mogli dać se siana, jak kierowca dojeżdża i nie przeszkadzać mu. Dobra. Tire Hub i następna firem-, firemka to jest C R M. Oni pewnie współpracują ze sobą. Albo i nie. Nie mam pojęcia. Dobra. Mam tylko nadzieję, że od razu dadzą mi rampę. Jakaś solówka tam stoi, widzę. Ichsza. I mam nadzieję, że są otwarci, bo jak nie, to po prostu będzie załamka. Nie, są jakieś samochody. Są jakieś samochody. Moment zwątpienia, bo on tak mówi, że nie oczekiwał żadnego traka dzisiaj. Ja mówię, no nie wiem. Ale mówi, dobra, cofnij się pod piątkę, a mówi, mam nadzieję, że jesteś tylko jednym trakiem, tam jedzie jeszcze jeden. Ja mówię, nie wiem, ja jak byłem i się ładowałem, to był tylko jeden trak. <laughs> Ale otwarci są. Dobra, sądzę, że to nie, nie zajmie długo, dużo czasu. Cofnę się na ślepą stronę, bo to jest dużo miejsca. Nie ma nic obok, więc bez problemu. Do piąteczki. Najwyżej poprawię, jak mi nie wyjdzie. Bo jest dużo miejsca, żeby to zrobić. Dobra, i tyle. Zobaczymy, ile mu to zajmie czasu. Pewnie o ósmej się weźmie do roboty. Czyli powiedział, że nie ma miejsca na magazynie, żebym pojechał z tyłu i gdzieś tam mnie rozładują z tyłu. Dobra, już się wystraszyłem, że znowu jakieś problemy. No tak, już to zamknięte jest. Tych big bagów to oni tutaj mają. Hu, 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 albo więcej.
Co, mam sobie sam otworzyć? Czy mi otworzą, czy jak? A może się samo otworzy, jak podjadę bliżej? To raczej na wyjeździe tak jest. To są... Tak, to jest, proszę Państwa, na automat... Znaczy... Zasilana bariera. No i co? Poszedłem do babki powiedzieć, że... Znaczy tam, do, do tego biura powiedzieć, że kazali mi jechać do tyłu, ale brama jest zamknięta. Czy może ktoś otworzyć? Zadzwoniła, powiedziała, że tak. No i czekam. W międzyczasie, znaczy jak będą mnie zdejmowali, to sobie przygotuję rzeczy do domu. Chociaż wszystko chyba jest przygotowane. Baniaki z wodą. Na bazie niby je... Właśnie nie mam jeszcze punktu na bazie, gdzie jest woda. To wtedy bym tych baniaków ze sobą nie musiał wozić. A jednak jak wyjeżdżam, to po drodze nie ma tak truck stopów, żeby tą wodę można było wziąć. Ale mówię, to, to jest jakiś najmniejszy problem. Problem jest taki, że zdejmuj tam mnie, bo ja już chcę do domu. Do bazy jest trzysta osiemdziesiąt kilometrów oczywiście, Syzik szaleje. Ja tu muszę ustawić chyba z dziesięć punktów pośrednich, żeby mi pokazał tą drogę. Jak jadę z południa, to jest... To za Syzik zawsze taki był od, od wielu lat. To będzie jakieś trzysta, trzysta dwadzieścia kilometrów. Zaraz zadzwonię do Prince'a. Pokażę wam, jak to śmiesznie działa. A co jest najciekawsze, że, e, że jak ustawię punkt tutaj, znaczy nie, co jest najciekawsze, że jak jadę w drugą stronę, to nie ma żadnego problemu, nie? I pokażę wam, jak to działa. Muszę ich tych punktów, o, dzisiaj, no, <laughs> więcej ustawić. Na tym odcinku drogi muszę tych punktów ustawić nie wiem ile, żeby on w końcu się zdecydował mi puścić tu, bo widzi jakiś zakaz, którego nie ma. Ale mówię, jak jadę w drugą stronę, o, <laughs> jak jadę w drugą stronę, to nie ma żadnego problemu, nie? I puszcza mnie prościutko. Jeszcze, jeszcze walczy, patrzcie. Bo tu widzi zakaz, nie wiem jaki. No, teraz jest dobrze. trzysta pięćdziesiąt kilometrów. No to cztery godziny. Nie, jeszcze jest źle. <laughs> Jeszcze jest mu źle. trzysta trzydzieści kilometrów. Teraz dobrze? No. I czy to nie jest chore? Ale mówię, w tą stronę jak ustawię, kein problem. Jakiś inny trak za mną przyjechał, ale on chyba z tym. To jest chyba patelnia. W końcu szyby zaparowały od czekania. Dobra, jadę.
Gdzieś z tyłu mam jechać. O kurde, muszę... No tak, tutaj mają podobną fabrykę jak tam. Tylko pewnie w czym innym się specjalizują. O, a tutaj jeszcze te druty z opon. Składają to wszystko na części pierwsze. No i gdzie ja teraz mam... Ktoś ma mnie pokierować. O, ale tutaj tego jest. Tu chyba będą zdejmować, czy gdzie... A, tam jest ta rampa, okej. Czy ja muszę się cofnąć tam? Jeśli dobrze rozumiem. No tak, bo tam się nie zawrócę, dobra. Tu gdzieniegdzie tak trochę poczułem, że miękkawo jest. Tu. Ale o, no, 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 no. Ale dobra, będzie dobrze. Ten już rampę ustawił, tam się muszę cofnąć do tej rampy. Nie cierpię się cofać do tych ramp. Nie cierpię. A gdzie, skąd, skąd wózkowy przyjedzie? Pewnie dookoła. Chyba tak. Dobra. Oj, to może potrwać. Zanim wózkowy przyjdzie. I dobrze, że w sumie dzisiaj pada, bo tutaj musi być taki kurz. Prawdopodobnie. Jakieś głosy słyszę. Sprawdzę dobrze, tylko się dobrze cofnąłem i już. No nie, będę musiał podnieść to jeszcze. Tam muszę pojechać do przodu, podnieść to i się cofnąć. Teraz lepiej. Okej. Ale teraz czekam. Tutaj tego mają i mają. Nie do przerobienia. Nie wiem, o co tu chodzi. E, jak już przyjechał wózkowy, to szybko mnie zdejmują. Dobra, dzwonię do Prince'a. Niech mi wyślą manifest. Jest dziewiąta rano. Merci d'avoir appelé Prince Logistique. Si vous êtes chauffeur, entrant, sortant, mi się zawsze chrzani, który jest trzy. Dzisiaj pewno dużo ludzi w biurze nie ma. Yes, hello. Uh, this is Rafal. I'm in Albany, New York. I'm empty, and could you please make me an A C R for Lacol? Well, that's what I was told, and uh, I was told to call in the morning, same to say that I'm coming, because from Albany, I don't know. Yes.
Do you have my trailer number? Truck three zero five nine five eight and trailer Tango Kilo T K seven zero zero one two. And you can send it to my email. Thank you very much. Bye bye. Uff, na pusto. No, jak już się wziął, to dwadzieścia minut i zrobione. Dobra, nie było najgorzej. Nie było najgorzej. Także w południe jestem na bazie. Pół do pierwszej. Na drugą w domu. Yes! No, dostałem już manifest na granicę. Także za dwie godzinki będę na granicy. No mówię, będę musiał wejść do środka. Chociaż może pan na bramce mi to załatwi, nie wiem. Albo pani. To nie wiadomo, kto będzie na bramce. Tutaj już też kolory jesienne. I powinienem, e, jak wjadę do Kanady, powinienem wyjechać z tej mżawki. Kurczę, nie mieli miejsca na przegląd malucha w we wtorek, czyli jutro. Tak to bym to jutro załatwił i w środę sobie na spokojnie wyjechał, nie? Eee, no, co zrobić? I kupiłem jeszcze taki nowy namiot, e, bo ten, co mam, to jest e, zbyt... Znaczy, jest okej ten namiot dla, dla dwóch osób, nawet dla jednej, tylko że on jest niski. A teraz kupiłem sobie taki namiot, e, który można ogrzać piecykiem, w którym można stanąć normalnie, nie? W formie e, tipi. Także chciałbym go przetestować. I tak myślę, jak już mam taki sprzęcior, to może w tym roku pojadę sobie na e, kamping zimowy. Po prostu. Są miejsca, gdzie można jechać na kamping zimowy albo na dziko. <laughs> No, pomyślę nad tym. Już coraz mniej kropi. Ogólnie tutaj też kolory są ładne, ale w tym roku są mniej intensywne ze względu na tą e, suszę i szybciej będą liście spadały. Tak właśnie coś zauważyłem, że są ładne kolory, ale nie takie, nie takie jak kiedyś. Na przykład rok temu. No i jest też taka pogoda, która nie oddaje całego uroku tych wszystkich gór, które zmieniły kolory. Jeszcze osiemdziesiąt kilometrów do granicy. A już zjeżdżamy z gór powoli. Już się minie Elizabethtown, to chwila, moment, to się skończy i będziemy dojeżdżali do Plattsburgh. No za, za dwadzieścia trzydzieści kilometrów i tam już będzie po płaskim. W dolinie jeziora Champlain, po drugiej stronie Vermont, a na centralnie przeciwko, na, przy, przed nami Quebec, Kanada i Montreal. pięć mil.
Naszykowany manifest. I tak mówiłem, deszcz przestał padać, czyli meteorolodzy dobrze obserwowali satelitę. No i ten deszczyk właśnie przez następne dni może gdzieś tam zahaczać, ale jak ja pojadę na północ maluszkiem, to tam będzie ok, tylko że kwestia jest, czy będzie można palić ognisko. Bo to co za przyjemność pojechać na biwak i nie zjeść kiełbasy z ogniska. No ch- chyba że z tym piecykiem w namiocie nie będą mieli problemu. Eee, bo chyba tak może być. To wtedy bym sobie na piecyku zrobił kiełbasę. A ten namiot, co, co, co kupiłem, to naprawdę jest dużo więcej przestrzeni. No i nic się nie dowiedziałem. Tu na granicy tego nie robi. Mówi, musisz iść z drugiej strony. No ale dzisiaj ten kanadyjski celnik pewnie nie pracuje. A chuj z tym. Ale tu granicę nową robią. Ja cię kręcę. Idę do domu. No i znajoma droga, która poprowadzi nas na bazę. Trzeba uważać, bo jak jest długi weekend, zawsze jest więcej policji na drogach i pilnują ekscesy kierowców niecierpliwych. Kolory się zmieniły. Zaraz przejedziemy lasami, to naprawdę będzie ładnie. Proszę, jaki ładny
Il faut s'accrocher, hein.
Oui, oui, ben déjà, vous parlez de café, j'imagine que plusieurs personnes dans mon entourage voudraient, ne voudraient même pas y penser, en fait.
krajobraz.
<laughs> C'est quand même un, un deuil euh, à faire pour euh, plusieurs. Je me pose même la question pour moi-même. Je, je vous admire pour ça.
Zimą będzie ciekawie, chociaż na tym odcinku drogi może nie tak źle, bo jesteśmy w lasach. Ale jak tam czasami zawieje gdzieś, to uhuhu.
On a besoin de ça justement pour voir les alternatives, pour voir ce qui se passe. Donc il faut s'énerver aussi pour dire, ben, ça ne va pas.
No i ostatni zakręt teraz. Prosto na bazę. sześć kilometrów i kończymy imprezę. No i później godzina do domu. <laughs> No, na trzecią będę. Przed trzecią.
Alors, on laisse parler la colère ici, on se fie à vous. C'était une, une bonne semaine.
I jesteśmy na bazie. Ja jeszcze zobaczę, ile kosztuje tutaj, jak zarejestruję maluszka, ile kosztuje tutaj Wynajęcie tego. To by było idealne dla malucha, nie? I tu może być tanio w sumie. Tylko że później musimy się jakoś dostać do tego. Do Montrealu. No i jesteśmy na bazie. Naczepę postawię w miejscu do naczepie do, naczepę do umycia, ponieważ jest zasyfione ee, tym pyłem z opon, nie? Jest brudna. No i tutaj będzie się mega kurzyło w suche dni. Dramat. Że postawię ją tam i będzie dobrze. Ja już teraz mam całą procedurę. Rachunki wysłane. Wiadomość do garażu o szybciej wysłana. Przepakuję się i tyle. Dobra, proszę Państwa, taki to był typ. Zaniosę kopertę do góry i tak dalej. Przeładuję się i dzida do domu. Taki to był typ wyjazdu od dwudziestego szóstego września do trzynastego października. dziesięć tysięcy dwieście kilometrów. Spaliłem paliwa ile? trzy tysiące dziewięćdziesiąt litrów plus dwa procent na błąd. Rafał Zazuniuk, kierowca zawodowy. Idzie na wolne i dziękuję Wam za uwagę.